Niemieckie służby i ich możliwe wpływy na polską scenę polityczną przestają być tematem tabu. Mentzen i Jakubiak rzucają światło na sprawy, które wielu wolałoby ukryć. Jakubiak kieruje ostrą krytykę wobec posłanki Henning-Kloski, wskazując na kontrowersje związane z jej decyzjami parlamentarnymi. Do tego dochodzą kolejne niewygodne wątki podnoszone przez innych polityków, tworząc obraz gry interesów, w której dobro obywateli stoi na szali. Jeśli ktoś myślał, że polityka to spokojna dyskusja o przyszłości kraju, ten materiał szybko wyprowadzi go z błędu.
Nie kłóćcie się nie oznacza nie debatujcie. Proszę Państwa, ja zwracam się do przede wszystkim Prezydium Sejmu o wszczęcie procedur związanych z powołaniem komisji śledczej na temat wpływu służb niemieckich na scenę polityczną polską z uwzględnieniem szczególnym Ministerstwa Ochrony Środowiska, bowiem nawet, proszę Państwa, dzisiaj pani minister Hennig-Kloska zagłosowała przeciwko ustawie powodziowej. To jest, proszę Państwa, to są znamienite przykłady tego, że tam się coś nie takiego dzieje, coś niedobrego się dzieje. Ponadto wnoszę, panie marszałku, o przemyślenie tej propozycji, żeby dzisiejszą debatę o godzinie 18 poprowadziła pani marszałek Monika Wielichowska. Oczekują mieszkańcy Dolnego Śląska, z całą pewnością będą zadowoleni. Dziękuję.
Panie pośle, w ramach wyjaśnienia oczywiście to zwykła omyłka. Byłam pewna, zaraz mam już kartkę złożoną.
Ten chór nieomylnych posłów, który przychodzi później z pisemnymi uzasadnieniami, wytłumaczeniami, dlaczego nie tak zagłosował, niech na moment ucichnie, żeby pani minister mogła powiedzieć to, co ma do powiedzenia, skoro występuje jako przedstawiciel Rady Ministrów.
Tego typu omyłek na tej sali, pan dobrze wie, występuje w odpowiedzi do pana posła wniosku jako posłanka na Sejm.
Bardzo proszę, pani.
Tego typu omyłek się zdarza, pan dobrze wie.
Proszę kontynuować, pani minister, i nie przejmować się tymi objawami ludzkiej sympatii.
Natomiast byłam pewna, że to głosowanie dotyczy państwa wniosku o odrzucenie bardzo ważnej ustawy o OSP, na co nie mogliśmy pozwolić. Za chwilę złożę w tej sprawie oświadczenie. Dziękuję bardzo. Ustawa o OSP też musi być procedowana. Dziękuję.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, według raportu francuskiej École de Guerre Économique Niemcy wydają miliony euro na działania wymierzone we francuski przemysł nuklearny, finansowane przez rząd federalny, fundację Heinricha Bölla, Róży Luksemburg, poprzez różnego rodzaju publikacje, szkolenia, stypendia, spotkania z politykami, z liderami opinii, starają się utrudnić i spowolnić rozwój francuskiej energetyki jądrowej.
Fundacja Heinricha Bölla działa również w Polsce, współpracuje z obecnymi w tej koalicji rządowej Zielonymi, finansuje kampus Rafała Trzaskowskiego. Nie ma żadnego powodu, a potrzeba wręcz wielkiej naiwności, żeby uważać, że niemiecka agentura wpływu działa w Polsce inaczej niż w Niemczech. Od lat wiadomo, że Niemcy finansują najróżniejsze ekologiczne organizacje, które zajmują się powstrzymywaniem inwestycji w Polsce, w tym inwestycji przeciwpowodziowych. W tym czasie polskie służby nie znalazły ani jednego niemieckiego agenta. Wnoszę o przerwanie obrad do czasu, aż premier Donald Tusk wyjaśni nam, czy całkowita ślepota państwa polskiego względem niemieckiej agentury i agentury wpływu to jeszcze jest głupota, czy już zdrada. Zajmijcie się poważnym przeciwnikiem, a nie bobrami.
Kilka miesięcy temu sąd wypuścił rosyjskich sabotażystów, licząc na to, że sami dotrą do więzienia. Głupota czy sabotaż? Teraz dowiadujemy się o jeszcze większym skandalu. Prokuratura udostępniła tajne akta rosyjskiemu oficerowi FSB, czyli osobie precyzyjnie przeszkolonej, osobie z fotograficzną pamięcią, aby przez 2 tygodnie zapamiętywała rosyjskie, znaczy międzynarodowe śledztwo. Sam Władimir Putin witał tę skarbnicę wiadomości na lotnisku. Ile jest w tej chwili żyć oficerów NATO zagrożonych? Ile kontaktów jest spalonych? Za naszą polską granicą jest wojna. Nasi natowscy sojusznicy powinni ufać naszym służbom. Składam wniosek formalny o przerwę i zwołanie Prezydium Sejmu w celu przygotowania projektu uchwały o powołanie komisji śledczej do wyjaśnienia narażenia Polski i Polaków na zagrożenie.
Wysoki Sejmie, panie marszałku, no ładne rozpoczęcie Sejmu, spóźnił się pan 10 minut. Gratulujemy szacunku dla posłów.
Dziękuję bardzo, panie pośle, ale trwało posiedzenie prezydium i konwentu seniorów.
Natomiast nie, dobrze, no, nie mam pretensji.
Będzie pan w konwencie seniorów, będzie pan widział, jak dynamiczne rozmowy mają tam czasem miejsce.
Oczywiście. Proszę państwa, ostatnio Platforma Obywatelska bardzo, ale to bardzo lobbuje nad kredytem 0% dla budownictwa w Polsce. Chciałem się zapytać, czy ma to na jakiś wpływ, proszę państwa, że 30% zgodnie z enuncjacjami prasowymi, 30% wpłat na wasz komitet to są firmy budowlane i deweloperskie. Czy przypadkiem to ma na to wpływ, czy nie, że tak bardzo z determinacją wielką chcecie sztucznie popyt skreować po to, żeby ceny mieszkań poszły do góry? Dziękuję.
Pana też lubią, jak słyszę.
Bardzo dziękuję, panie marszałku, Wysoka Izbo, panie pośle Jakubiak. Jeżeli panu wpłacają prywatne firmy na konto wyborcze, to niech pan to zgłosi, bo co do zasady osoby fizyczne mogą wpłacać. Także jeżeli pan próbuje kogoś pomówić, to warto byłoby być konkretnym. Ale szanowni państwo, z wnioskiem formalnym, bo słyszymy tutaj słowa oburzenia ze strony PiS-u, a ludzie pytają, co się dzieje z aferą Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych? Dlaczego Dlaczego ludzie PiS-u nie chcą współpracować z organami ścigania, tylko wasza pani wicepremier Emilewicz leci do Londynu, szanowni państwo, leci do Londynu i co robi? Chce poręczyć za Michała K. W czasie, gdy polskie firmy bankrutowały, bo zafundowaliście Polakom gigantyczną drożyznę. Wasze pisowskie tłuste koty zarabiały dziesiątki milionów. Czas, szanowni państwo, na prawdę i współpracę, a nie te ciągłe kłamstwa. A przy okazji jeszcze, panie przewodniczący Błaszczak i pana afera zegarkowa. Cały czas się rozkręca. Warto to wszystko wyjaśnić. Ciągłe kity ze strony PiS-u. My oczekujemy prawdy i konkretnych działań, także z waszej strony.
I pozwoliłem sobie wydrukować i parę punktów państwu opowiedzieć z mojego punktu widzenia republikanów. Zaczyna się od praworządności. Proszę państwa, dla przypomnienia, praworządność jest wtedy, kiedy rządzi establishment Unii Europejskiej. Wtedy, kiedy praworządności nie ma, to właśnie wtedy, kiedy najczęściej centroprawicowe rządy obejmują władzę. To jest definicja praworządności Unii Europejskiej. Podpowiadam, z praworządnością to nie ma absolutnie niczego wspólnego. 2. Układ Schengen. Proszę państwa, będziemy wzmacniać układ Schengen. Jakim hipokrytą trzeba być, żeby coś takiego pisać? Przecież Niemcy, Republika Federalna Niemiec, jeden z większych członków Unii Europejskiej, właśnie zamknął swoje granice, a dziś na granicach Polski wzmożył swoje kontrole. Więc myślę sobie, proszę państwa, że tutaj symetrii można szukać ze świecą, natomiast prawda jest taka, że układ Schengen, swobodnego ruchu ludzi i towarów nie ma już w Europie miejsca. Więc po co w ogóle o tym pisać? Następnie bezpieczeństwo. Proszę państwa, piszemy, i tu jest też hipokryzja tego dokumentu, piszemy tak. <clears throat> Chodzi o przemyt broni. W zakresie przemytu broni, amunicji oraz narkotyków, przemytu migrantów i handlu ludźmi i infiltracji grup przestępczych oraz działań o charakterze prewencyjnym Unia Europejska podejmie działania. Nie Polska, Unia Europejska. Tymczasem w następnym akapicie Unia Europejska działać ma na rzecz ograniczenia nielegalnej imigracji. Przecież to się wzajemnie wyklucza. Jeżeli coś ograniczamy, to znaczy nie walczymy z tym, po prostu zmniejszamy skutki. Więc ja myślę sobie tak, że po pierwsze, samo pisanie, że nielegalne przekraczanie granicy, nielegalne, nie ma się nijak do praworządności, nielegalne nie ma się nijak do ograniczania przestępczości. Bzdury po prostu piszecie. Rosja zniszczyła architekturę bezpieczeństwa w Europie. No proszę państwa, Rosja? Czy to nie przypadkiem Unia Europejska? Czy to przypadkiem przewodniczący Rady Europejskiej Donald Tusk wtedy nie klepał się z Rosjanami po plecach? Czy to Nord Stream 2 to nie był biznes? Przecież to było niszczenie bezpieczeństwa Unii Europejskiej. Warto o tym pamiętać.
Polska prezydencja dążyć będzie do wzmacniania koordynacji w zwalczaniu dezinformacji. Proszę państwa, to jest zapowiedź cenzury. To jest zapowiedź tego, że jak ktoś ma coś innego do powiedzenia, to trzeba zamknąć mu usta, bo jedyną prawdą objawioną jest Unia Europejska, establishment Unii Europejskiej, co znalazło potwierdzenie w jednym z wywiadów Donalda Tuska, w którym powiedział: będziemy walczyć z dezinformacją rosyjską i ze wszystkimi tymi, którzy będą walczyć z establishmentem Unii Europejskiej.
Wielkie dzięki za obejrzenie materiału do końca. Serdecznie zapraszam do sprawdzenia jednego z polecanych filmów i zasubskrybowania kanału. Do usłyszenia.